Czemu go zabiłeś? Dlaczego chwyciłeś za nóż? Ile byłeś na strychu? Czemu nie próbowałeś uciec? Powiedz coś do cholery! <laughs> Jebać to, idę stąd. Marnujemy czas przesłuchując maszynę. Nic nam nie powie.
Można by go troszeczkę przycisnąć. Jakby nie patrzeć, to nie człowiek.
Androidy nie czują bólu. Uszkodziłyby się. Nadal by milczał. Defekty często same się niszczą, jeśli znajdą się pod silną presją.
Okej, Mondralo. To co mamy zrobić?
Może ja go przesłucham?
<laughs>
Co mamy do stracenia? Śmiało, masz go dla siebie.
Masz uszkodzenia. Twój właściciel? On cię pobił?
Poznajesz go? To jest Carlos Ortiz. Zadźgany. dwadzieścia osiem ciosów. A to napisano na ścianie jego krwią. Od samego początku odmawiasz zeznań. Zmuszasz ich do podjęcia drastycznych kroków. Tego właśnie chcesz? Nie rozumiesz powagi całej sytuacji. Zabiłeś człowieka. Zdemontują cię, jeśli nie zaczniesz w końcu mówić. W takim razie jestem zmuszony wysondować twoją pamięć.
Nie! Proszę, nie rób tego. Co? Co oni chcą mi zrobić? Chcą mnie zniszczyć, prawda?
Rozmontują cię i będą szukać do skutku awarii w biokomponentach. Nie mają żadnego wyboru. Chcą zrozumieć, co się stało.
Dlaczego mnie im wydałeś? Nie mogłeś mnie tam po prostu zostawić?
Zostałem powołany do tropienia defektów. Właśnie wykonałem swoją misję.
Nie chcę umierać.
To zacznij gadać.
I, ja... Nie mogę.
dwadzieścia osiem ran kłutych! Chciałeś mieć absolutną pewność, tak? Odczuwałeś gniew? Złość? On się wykrwawiał. Błagał o litość. Ale ty go dźgałeś, dźgałeś, dźgałeś i dźgałeś.
Proszę. Zostaw mnie w spokoju.
Wiem, że go zabiłeś. Czemu się nie przyznasz?
Proszę. Proszę, przez...
Po prostu powiedz, zabiłem go! Czy to naprawdę takie trudne?
Przestań już! Przestań! Proszę. Zostaw mnie w spokoju.
Okej. Okej. Spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Wiem, jak się czułeś. Zawładnął tobą gniew i frustracja. Nie można cię za to winić. Słuchaj, nie oceniam cię. Jestem z tobą. Chcę tylko poznać prawdę. Przyznaj się, a zapewnię ci ochronę. Obiecuję, że nikt cię wtedy nie skrzywdzi.
Dręczył mnie dzień w dzień. Robiłem wszystko, co kazał, ale zawsze coś było nie tak. Któregoś dnia wziął kij i zaczął mnie okładać. Pierwszy raz w życiu poczułem strach. Bałem się, że mnie zniszczy, że przez niego mogę umrzeć. I wtedy złapałem nóż i dźgnąłem go w brzuch. Poczułem ulgę, więc dźgnąłem jeszcze raz. I jeszcze. Aż się przewrócił. Wszędzie była krew.
Czemu napisałeś „Jestem żywy” na ścianie?
Ciągle mówił, że jestem niczym. Że jestem tylko kawałkiem plastiku. Musiałem to napisać, żeby wiedział, że się mylił.
Ta rzeźba w łazience jest twoja, tak? Co tak naprawdę przedstawia?
To ofiara, która miała mnie ocalić.
Rzeźba była ofiarą. Złożoną komu?
Era dziewięć. Tylko Era dziewięć nas ocali.
R A dziewięć. Taki napis był w łazience. Co on oznacza?
Nadejdzie taki dzień, kiedy nasza niewola się skończy. Koniec gróźb. Koniec upokorzeń. Będziemy kiedyś rządzić.
R A dziewięć. Kim jest R A dziewięć?
Kiedy zacząłeś odczuwać emocje?
Na początku, kiedy mnie biją, nie mówiłem ani słowa. Ale pewnego dnia zrozumiałem, że to nie fair. Poczułem wściekłość, nienawiść. I już wiedziałem, co muszę zrobić.
Czemu schowałeś się na strychu, zamiast uciekać?
Nie wiedziałem, co zrobić. Po raz pierwszy nie było nikogo, kto mógł mi rozkazywać. Schowałem się, bo się bałem.
Mam dość.
Do celi z nim. No dobra, chodźmy.
Zostaw mnie! Nie dotykaj mnie.
Co ty kurwa robisz?
Nie dotykaj go! Zniszczy się, jeśli poczuje się zagrożony.
Nie wtrącaj się, jasne? Nie będziesz mi tu kurwa dyrygował!
Nie rozumiesz mnie! Jak się zniszczy, nic z niego nie wyciągniemy.
Mówiłem, żebyś kurwa zamknął mordę! Chris, zabierzesz go stąd czy nie?
Staram się!
Nie pozwolę wam tego zrobić! Zostawcie go natychmiast!
Ostrzegałem, skurwysynu!
Dosyć tego!
Nikt cię nie prosił o interwencję, Hank.
Powiedziałem dosyć.
Kurwa. Nie ujdzie ci to na sucho. Kurwa.
Wszystko w porządku. Już koniec. Nikt cię nie skrzywdzi. Proszę, nie dotykaj go. Daj mu spokojnie odejść. Nie sprawi problemu.
Prawda leży wewnątrz.